Siemano, siemano, z tej strony Lisek i dzisiaj otwieramy 5 paczek z ikonami, a tam trafiamy najlepsze ikony ever w FIFA 20, więc zostawiajcie łapeczki do góry, klikajcie tam czerwony przycisk subskrypcji, bo już niebawem najgrubszy chyba odcinek w tym roku, a może i FIFA 20, więc teraz lecimy z odcinkiem. Każde 2000 łapeczek do góry to jest kolejna paczka z ikoną.
The only one that made it. I guess that makes me lucky.
A my lecimy i kliknijcie sobie tam czerwony przycisk subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Matko Święto, leć Adam, leć jak najdalej. Jest ikona i oby tu była dobra narodowość. Brazylia! SPO! Kto to jest? Nie, tylko nie Rivaldo, błagam. Ronaldinho Gaucho! Dobrze! Dobrze! Dobrze je! Świetnie! Dobrze, znakomicie. Kurde, chociaż tyle, chociaż tyle, chociaż tyle. Tyle, tyle jak motyle. Nowy dzień, nowy ja, nowe FIFA Pointsy i nowe paczki. 12 paczek za 100 tysięcy monet na moim głównym koncie, na Xboxie One. Ech. 80 zł czy 60? Już nie pamiętam, ale w każdym bądź razie dużo, dużo każda paczka kosztuje. Pierwsza paczka banery. Mahrez, tak? Riyad Mahrez. Manchester City, Riyad Mahrez, uwaga, 84 overalla. Spoko. Spoko. A teraz, moi drodzy, jedziemy z drugą paczką. Kolejne 65 zł wydane.
Microchip on your shoulder and a monkey on your back. I drop funky tracks, secret codes and dope jams.
Okej, walkout chociaż.
Programs in your programs. Watch out for what you're watching. Explore your options. Take caution. Even free downloads could be costing a whole lot if they train your brain to be a robot.
Pjanic, super.
Like a stovetop, plant seeds and grow crops.
A teraz kolejne, trzecie już 65 zł CC. Trzecie, 65 zł. Banerki, ale chyba tutaj inform będzie. Portugalia. PP. I to będzie Pizzi. Pizzi będzie, tak jest, Pizzi, Pizzi. Dlatego paki najlepsze są, jak się je tylko ogląda. Zgadzam się, Wiktor. Zgadzam się. Znowu paczka za 100 tysięcy monet. Kolejny raz 2000 FIFA Pointsów.
The quote CL, that's another wizard with the rhymes that broke these spells.
I znowu walkout. O, ho, ho.
TV and close your eyes.
Francja.
Feel sleepy.
Essien?
Soon you start to see your mind like it's 3D.
<laughs> Karim Benzema.
An aquarium.
No.
It's crazy like you in a sanitarium. Stare at 'em.
A mógł być Antua chociaż. Mógł być Antua.
Try not to get caught in the on your breathing.
Oprócz tego...
Keep it even.
O, jeszcze Verratti jest dobrze. I kolejna paczka.
Finally,
Kolejne 2000 FIFA Pointsów wydane.
once it's in you, it continue like a dynasty.
Watch what you're thinking, what your mouth speaking. Psychological housekeeping.
Chile, Vidal, tak?
You can turn around no matter how deep in.
Albo ten z Vidal, 84 Vidal.
Don't let the doubts creep in.
84 Vidal.
Watch what
I kolejne 6 paczek nam zostało, moi drodzy.
You get your weight up
Jesteśmy powoli, no w tym momencie jesteśmy na półmetku, w tym momencie przekroczyliśmy połowę paczek.
everything flows.
No i świetnie, o tak, o tak, paczka za 65 zł i tutaj zaskakująco 82 overall! Kocham, naprawdę kocham to, uwielbiam to. Czekałem tylko na ten moment, kiedy to się wydarzy. 3 paczki do końca. Czuję krew w ustach, bo przeciąłem się aparatem do zębów. Francja, SM, nie, SO. Ja bardzo się cieszę z tych walkoutów, naprawdę bardzo doceniam i bardzo się z nich cieszę, jeszcze raz to powiem. Ale trafiam najgorsze walkouty, jakie tylko mogę trafić, naprawdę. Ostatnia paczka za 100 tysięcy, na ten moment 2000 pointsów, paczka w ciemno. Walkout, Harry Kane, wow! Świetna karta, no. Jakbym mógł jeszcze raz wydać 800 zł właśnie na tą kartę, zrobiłbym to bez wahania. Zrobiłbym to bez wahania. Harry Kane, no naprawdę. Och. No i kolejne dwie paczki z ikonami, tym razem jesteśmy na koncie Kutandeja i trzymamy kciuki, żeby tutaj poleciało na grubo, bo jak będzie grubo, to będzie dobrze. A czy tak się wydarzy? Zobaczmy, jaka narodowość. Brazylia, okej.
Life is only cannot predict it, but here's a tidbit, just so your vision isn't twisted.
SPO.
Right
O Jezu!
and then something shifted.
O Jezu, kaka!
Metamorphosis, and now I can't imagine us any better off than this.
Kaka! To jest świetna karta! O kurde, naprawdę, to jest bardzo dobra karta. To jest karta naprawdę doskonała. 5 gwiazdek sztuczek, 4 gwiazdki słabszej nogi. To jest lepsza karta niż Ronaldinho. Tak mi się wydaje.
Who couldn't defend that we descend to let the back in time.
No, jestem w szoku. Naprawdę, jestem w szoku, ale jak tak dobrze leci, to lecimy od razu z drugą paczką. Bo Kuti, myślę, że już na pewno jest zadowolony. Tutaj może jakiś Eusebio. Hadzi, o kurde. No ten, powiem tak, ten Hadzi też jest grywalny. Ten Hadzi też spokojnie jest grywalny, tak mi się wydaje. Wybaczcie za jakość, ale ten SharePlay tutaj coś wariuje. Na SPO w 4-2-3-1 myślę, że da radę spokojnie.
Ale my lecimy dalej. Ten Hadzi, Kaka znakomity, Hadzi taki sobie, mogło być lepiej, wiadomo. Ale, no. Dobrze, Hadzi, dobrze. Kontynuujemy walkę o karty Team of the Year na moim koncie na Xboxie One. Dlatego kolejne 10 paczek za SBC. Pierwsza, o! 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 Salah! O kurde! O co? Powiem wam szczerze, powiem wam teraz tak całkowicie szczerze. Salaha się bardziej cieszę, aniżeli na przykład Toty De Bruyne. Serio. Bo Toty De Bruyne niewymienne to byłaby karta, którą nigdy w życiu bym nie użył. Salaha będę używał dosłownie FUT Champions. Znakomita paczka, ja się cieszę. I znowu Egipt. Son! O kurde, ale leci! O Jezu! Son! Ale leci z tych paczek! Matko jedyna, ej, naprawdę! Nie ma toty, nie ma jakichś takich... Nie no, w sumie to są najlepsze karty przecież. Jakieś są stówę, nie? Teraz. 200 tysięcy są. No szkoda, że... Chociaż no nie, no gdzieś tam może się przydać. Oddali FIFA Pointsy, które zamówiłem i które nie doszły dnia wczorajszego, teraz doszły, więc lecimy z paczkami za 100 tysięcy monet. Poprzednia paczka nie była zbyt szczęśliwa, ale może. Myślałem, że chociaż walkout będzie tutaj, to już by mogło być w zasadzie wszystko. Mogłaby być ikona, Nazary i tak dalej. Szkoda. SPD? Noble. Mamy Nobla. No i trzecia paczka w tym pack openingu, w tym rozdaniu. Trzecia paczka. Czy coś w tej paczce będzie? No i znowu walkouty mi ma, no kurczę. Co to jest? Oj, <laughs> kurwa, co to jest za narodowość, lol? To jest wersja demonstracyjna Wielkiej Brytanii połączona z Walią. Z Bermudów trafiłem zawodnika! Co? No i co, ostatnia, panowie. Ostatnia paczka. Za 65 zł. Kurde, jeśli tu będzie tylko jedno walkout. Za 400 zł.
Nie warto było robić nic, naprawdę. Nie warto było robić nic. No i kolejna ikona na tym odcinku. Tutaj będzie grubo, oj, tutaj będzie grubo. Tym razem na koncie Kamila. Podstawowa wersja ikony. Właśnie w tym momencie wyjeżdża Sanek i uwaga, uwaga, narodowość.
We used to say a penny
Przecież to jest jakaś magia.
saved, I'd say caught.
Przecież to jest jakaś magia. Ronaldinho, Kaka, Gullit.
Bridge forever. Perspective shifts when you join realities together. She was
No moi drodzy, to jest coś pięknego, naprawdę.
revolution.
Coś niesamowitego.
Institution.
Paczka z ikoną, paczka z ikoną, kochani, i trzymajmy kciuki, żeby było coś ciekawego. Chociaż Eusebiusz trafiliśmy, jakieś inne szalone karty też, więc tym razem może Cruyff wystarczy, coś takiego. Trzymajmy kciuki, jazda. Pirlo trafiony. No, Andrzeja Pirlo jeszcze żeśmy nie trafiali. I co ciekawe, to nie jest zła karta. 5 gwiazdek sztuczek, 4 gwiazdki słabszej nogi. No na środek pomocy taki sobie, bo ma 70 tempa tylko i wyłącznie, ale myślę, że można coś tam nim podziałać. 5 ikon, fajne trafy, a to prawie wszystko wydarzyło się na streamach, na Facebooku, do którego oczywiście link znajdziecie w opisie. Ja się w tym momencie z wami żegnam, bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, widzimy się już niebawem, trzymajcie się, siemano!